Tak się złożyło, że 1 kwietnia 1949 roku powstał nasz dom. Jest to jedna z najstarszych placówek na tym terenie. 7 maja dokładnie obchodziliśmy 70-lecie istnienia naszej placówki. Na tej uroczystości, uroczystość zaczęła się mszą świętą w kościele, tutaj w naszym parafialnym kościele. Następnie cała uroczystość, że tak powiem, dalsza część uroczystości odbywała się w kinie tutaj Twierdza. Z pierwszych wychowanków, którzy tutaj, że tak powiem, przebywali w tym domu dziecka, było, znaczy na tej uroczystości było obecnych dwóch wychowanków. Pan Franciszek Bąkowski i pan Henryk Kotas. Dzisiaj ci panowie, no, można powiedzieć, liczą już ponad 80 lat, ale nadal są bardzo sprawnymi osobami, w bardzo dobrym kontakcie. Były wspomnienia, były łzy. Było to bardzo sympatyczne, że chcieli odwiedzić. Zresztą ja z panem Bąkowskim utrzymuję stały kontakt telefoniczny. Pan Bąkowski nas bardzo często w placówce odwiedza.
No ale pani chyba nie pamięta tych początków. No.
Ja nie pamiętam, ja tylko pamiętam z przekazów, które nam, z przekazów pana Bąkowskiego, jak to wyglądało, jak wyglądały początki tego domu dziecka, kiedy to wypełniano silniki słomą, żeby mieli na czym spać, były łóżka metalowe. Wszyscy wychowankowie praktycznie chodzili w jednakowych ubraniach, ponieważ mieli tam, dostali materiał i wszystkim szyto jednakowe ubrania i opowiadał, że wiadomo, tym się wyróżniali wśród młodzieży czy tam wśród dzieci, że są z bidula, bo tak wtedy ówcześnie ten dom dziecka był nazywany. Jednak między nimi panowała taka atmosfera takiej wzajemnej życzliwości, oni się nawzajem wspierali, bo tylko po prostu nam mogli, że tak powiem, no w ten sposób, że tak powiem, no nie czuli się gorsi, tak?
A ile osób wtedy uczęszczało do domu dziecka?
Ja nie pamiętam dokładnych liczb, bo tam z przekazów w ogóle jeden z wychowanków, pan Szczałkowski, napisał piękną książkę Nasz dom. I w tej książce właśnie opisuje początki w ogóle, jak to powstawało, kto był pierwszym kierownikiem tutaj, jak to wyglądało, jak prowadzone były magazyny, jak były robione zakupy.
Na pewno zmieniało się bardzo dużo przez ten czas.
Upłynęło to 70 lat. W międzyczasie się wiele w naszej placówce zmieniło. Nie tak dawno jeden z redaktorów, pan Andrzej Kopacki, tak, przekazał mi artykuł, bardzo ciekawy artykuł, Kiedy zgasną żarówki.
Kopacki.
To był czas, kiedy po prostu w domu dziecka nie było pieniążków na opłacenie energii. Dzisiaj są zupełnie inne czasy. Dzięki wsparciu Nie tylko, po prostu przede wszystkim starostwa, dzięki wsparciu sponsorom, warunki panujące w naszym domu dziecka są bardzo dobre. Dzieci posiadają pokoje dwu-, trzyosobowe, wyposażone komfortowo. Mamy piękną salę gimnastyczną, mamy jadalnię, mamy aneksy kuchenne, mamy piękny plac zabaw. Dzieci w tym roku wyjechały, już były na wycieczce w Pradze, w Krakowie, w Wieliczce. Chciałabym dodać jeszcze, że w 1997 roku budynek ten uległ powodzi, uległ zalaniu na skutek powodzi, która miała miejsce w 1997 roku i był zupełnie zniszczony. I dzięki staraniom pana Sadkowskiego, pan Sadkowski pozyskał środki i ten budynek został odremontowany. Także tutaj dzięki panu Sadkowskiemu ten budynek, znaczy dom dziecka nadal istnieje.
Na pewno jest jakiś limit dzieci, które mogą uczęszczać, ale w tamtych czasach, 70 lat temu, pewnie takich limitów nie było.
No nie było takich limitów. Wiem, że kiedy ja, tak powiem, tutaj zaczęłam pracować, w placówce było 38 wychowanków. Obecnie mamy 15 wychowanków i od 1 stycznia 2021 roku w placówce może przebywać tylko 14 wychowanków, zgodnie z rozporządzeniem Ministra Pracy i Polityki Społecznej, prawda? Bo weszło nowe rozporządzenie, jeśli chodzi o pieczę zastępczą.
Czy te dzieci są tylko tutaj z okolic Kędzierzyna-Koźla, czy też przybywają gdzieś z dalszych stron?
Nie, mamy dzieci również spoza naszego powiatu. Mamy dzieci z Żagania, mamy dzieci tutaj, nie tak dawno trafiła do nas wychowanka z Warszawy z pogotowia opiekuńczego.
Czyli jeżeli już nie ma miejsca, to te dzieci z Kędzierzyna-Koźla trafiają do innych domów gdzie indziej, w innych miastach?
Nie, no mamy miejsca, w tej chwili możemy przyjąć jeszcze, tak jak powiedziałam wcześniej, do 1 stycznia 2021 roku w naszym domu może przybywać 30 wychowanków. No nie tak dawno obchodziliśmy 65-lecie istnienia placówki. Również byli, nasi wychowankowie byli, no było ich znacznie więcej, było tych osób, kilkanaście było tych osób. No w tej chwili, że tak powiem, na to 70-lecie przyjechało tylko dwóch wychowanków, prawda? No jest to przykre, ponieważ no wiadomo, tutaj borykają się z różnymi chorobami, bo to już wiek jest taki, że no są problemy zdrowotne i z uwagi na to nie dotarło do nas dużo osób, nie przyjechało po prostu na tą uroczystość. Obecnie w placówce naszej najmłodsze dziecko liczy 9 lat, najstarsze ma 19.
Najmniejszy chłopczyk chodzi do szkoły podstawowej, najstarsi dwaj chłopcy uczęszczają do zespołu szkół w Sławięcicach, do technikum wojskowego, mundurowego.
Mhm, czyli do końca średniej szkoły mogą być tutaj, tak?
Tak, w naszej placówce, w ogóle w placówkach typu socjalizacyjnego, jaką jest Dom Dziecka, placówce może przebywać młodzież do ukończenia 25 roku, jeśli kontynuuje naukę. W naszej placówce, w naszym domu mamy troski, mamy radości, ale więcej jest tych radości. Tak jak w każdym domu, rano dzień zaczyna się od pobudki, potem dzieci jedzą śniadanie, przygotowujemy wspólnie drugie śniadania, dzieci wychodzą do szkoły, później wracają, jest obiad, potem mają swoje zajęcia. Bardzo, bardzo często tutaj dzieci korzystają z tego boiska Orlik. Mamy tutaj zajęcia indywidualne dla dzieci, które mają problemy, mają opiekę, mają zapewnioną opiekę ze strony pedagoga, ze strony psychologa, różnych specjalistów. Korzystamy również z pomocy innych specjalistów niezatrudnionych w naszej placówce. Bardzo często dzieci też wyjeżdżamy na jakieś wspólne ogniska, organizujemy jakieś wspólne wyjazdy do akwaparku, do kina. Także dzieci w sumie też decydują o tym, co chcą robić. W naszej placówce również działa samorząd wychowanków i oni w dużej mierze decydują o tym po prostu, na co przeznaczyć pieniądze, co chciałyby robić, prawda? Decydują o tym, między innymi współdecydują o tym. Tak, także to jest tak jak w domu.
Jak długo tutaj już jesteś?
Czy no niecałe 7 miesięcy. No kolegów mam już dużo, nawet sporo, koleżanek też. Chodzę na Orlik dziennie, znaczy nie no dziennie, ale z kolegami też mogę się nieraz powygłupiać, jak wyjdę z domu, tak.
Jak ci się podoba w domu dziecka?
No jest fajnie, pokoje i wszystko jest wyposażone w telewizory, w nowe meble. Do rodziny zastępczej i tak dalej nie chciałbym iść, bo tu jest fajnie. A choć byłem w pogotowiu opiekuńczym, to wiem, jak jest i nie wiem, czy tak nie byłoby to samo.